Most, który porwała rzeka. Lato było w pełni, a szemrzący strumień płynął leniwie. Był tak spokojny, że można było zobaczyć każdy kamyczek na jego dnie. Miś Jaś wpadł na wspaniały pomysł. Postanowił zbudować most, by jego najmniejsi przyjaciele, rodzina myszek polnych i mały jeżyk Tuptuś, mogli bezpiecznie przechodzić na drugą stronę, gdzie rosły najsłodsze koniczyny. Pracował cały dzień. Z wielkim zapałem znosił płaskie, gładkie kamienie i układał je jeden na drugim, tworząc solidne filary. Potem z pomocą borsuków położył na nich grubą, solidną kłodę. Most był prawie gotowy. Wyglądał wspaniale i Jaś był z siebie niezwykle dumny. Został tylko jeden ostatni kamień, powiedział sam do siebie. Muszę znaleźć idealny kamień klin, który zablokuje całą konstrukcję, żeby była stabilna. Już miał ruszyć na poszukiwania, gdy nagle stało się coś dziwnego. Mimo że słońce wciąż świeciło, z zachodu napłynęła jedna wielka granatowa chmura. W jednej chwili zerwał się silny wiatr, a niebo pociemniało do koloru śliwki. Zanim Jaś zdążył się schować, lunął deszcz. Nie był to zwykły letni deszczyk. To była nagła, potężna ulewa. Z nieba lała się ściana wody. W mgnieniu oka spokojny, szemrzący strumień zamienił się w rwącą, pieniącą się rzekę. Woda podniosła się gwałtownie. Z potężną siłą uderzyła w filary mostu Jasia. Konstrukcja, której brakowało tego jedynego, ostatniego kamienia, zatrzęsła się. Jeden filar runął, pociągając za sobą drugi. Wielka kłoda z głośnym pluskiem wpadła do wody i porwana przez nurt popłynęła w dół rzeki. Wszystko skończyło się tak szybko, jak się zaczęło. Ulewa ustała, chmura odpłynęła, a słońce znów zaświeciło, jakby nic się nie stało. Ale po pięknym moście Jasia nie został nawet ślad. Cały jego całodzienny wysiłek zniknął. Jaś usiadł na mokrej trawie. W gardle urosła mu wielka, ciężka gula. Było mu tak przykro, że prawie się rozpłakał. Miał taką wielką nadzieję, a teraz wszystko zostało zniszczone. Siedział tak przez długą chwilę, patrząc w pustkę. Ale potem, przez swój smutek, zaczął dostrzegać coś innego. Spojrzał na miejsce, gdzie stały filary. Zobaczył, że nurt podmył piasek i kamienie, na których je zbudował. Były postawione zbyt blisko miękkiego brzegu. Potem spojrzał w dół rzeki. Zobaczył tam dwie wielkie, prastare skały, które stały niewzruszenie po obu stronach strumienia, nawet gdy woda była tak wysoka. Wyglądały jak naturalne fundamenty. W głowie Jasia zakiełkowała nowa myśl. Jego pierwszy most runął, to prawda, ale teraz wiedział dlaczego. Wiedział, że następnym razem musi zbudować go na tych wielkich skałach. Wiedział, jakich kamieni użyć, by konstrukcja była mocniejsza. Jego porażka nauczyła go, jak zbudować most, którego nie zniszczy żadna ulewa. Smutek powoli ustępował miejsca nowemu uczuciu.
Determinacji. Jaś wstał i otrzepał futro. Jutro, powiedział cicho do szemrzącego strumienia, jutro spróbuję jeszcze raz. I tym razem mi się uda. Czasami nasze największe plany i nadzieje mogą zostać zniszczone w jednej chwili, ale porażka nie jest końcem, jeśli potrafimy się z niej czegoś nauczyć. To tylko trudna lekcja, która pokazuje nam, jak następnym razem zbudować coś jeszcze lepszego i trwalszego.